Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. Dawno nie było, wiem. Ale stwierdziłem, że coś tam mogę w sumie nagrać. Jako że pojawiło się też coś nowego. Nowe zajęcie, a mianowicie polowanie na wędrujących, ale troszkę inne niż dotychczas, więc poczekajcie, bo jestem w trakcie też robienia Księgi Zwierząt. Kolejna forma znęcania się kartofla nad ludźmi. Aczkolwiek ta księga jest chyba najprzyjemniejsza z tych elementów znęcania, które kartofel jak dotąd zastosował <laughs> na graczach, więc no, więc w miarę przyjemnie się to robi. Może pomijając łowienie kuźwa rubinków. Ale dobra, moi drodzy, przejdźmy może tam, gdzie powinniśmy przejść, czyli do Verdentu. Moi drodzy, dodano wędrujących, na których można codziennie sobie polować. Dostajemy za nie specjalne żetony do osłabienia Neshera. Każdy o tym mówi, nikt nie wie, kim jest Nesher. <laughs> Aha, dobra, no, czyli w skrócie za wcześnie, żebym zaczynał sobie kolejne questy. No ale nawet jeśli nie, to na tych wędrujących zapolujemy. Za wykonanie questów z tych wędrujących możemy uzyskać potionki do ekspienia naszych towarzyszy. Więc jest to takie na pewno przydatne, bo wyekspieni towarzysze to teraz będzie też duży profit. Co się u mnie w ogóle zmieniło? Idziemy już do pierwszego wędrującego. No poza tym tą księgą towarzysza, najlepszą obroną jest atak. Przeszedłem chyba 11 poziomów mrowiska, więc jestem na 33 obecnie. Już trochę osłabiłem to mrowisko ze dwa razy, ale jeszcze muszę tego bossa trochę osłabić, bo jego leczenie jest takie, że bez końca się z nim walczy. On mnie już nie zabija, ale bez końca z nim walczę, bo nagle z 40% ma 99%. U handlarza też wykonałem kolejne etapy, więc jestem na piątym etapie. Muszę mu teraz żółwie dostarczyć hodowlane. No i mamy pierwszego wędrującego, czy coś z niego będzie? Mamy żetony, nie zawsze wypadają żetony i nie zawsze pojawia się obstawa, ale obstawę warto bić. Ona też sobie lata luzem poza samą walką z tymi wędrującymi. O, tutaj jest przykład. I z tej obstawy, uwaga, lecą rzeczy, te zdobycze, które są potrzebne do questów, na przykład kolczyki dam. Ja już się poddałem ostatecznie, złamał mnie kartofel psychicznie i kolczyki dam nie zbierałem do maksymalnej liczby, tak jak planowałem pierwotnie, tylko Tylko w sumie zebrałem na minimum na 30 sztuk, co oznacza, że drugie tyle w sumie w tym momencie mam do sprzedania i będę je na pewno wystawiał. Jak już mamy tu łowiska, to też łowimy. Łapiemy wszystkie surowce, które po drodze nam wpadną w łapy. I zeszliśmy nie w to miejsce. O, tutaj mamy. Kolejny wędrujący, czyli już mamy dwóch na koncie. I to, co jest właśnie ciekawe w tym, to nawet nie jest event, w tej aktualizacji, to to, że tych wędrujących jest tyle, jest na pęczki, że w pewnym momencie miałem na jednej mapie 8. Więc to jest też takie wow. Mają rozmach. Na klify zerkniemy potem, tu mamy porzucony obóz. Nie, to na porzuconym obozie nas to nie interesuje w sumie. Klify nas interesują. Minus jest taki, że ci wędrujący pojawiają się trochę, jakby to ująć, ja to nazwę może, że poza balansem ekspowiska, czyli tutaj mamy expowisko na 80, no dobra, byli wędrujący na 80, ale chociaż chyba na 96 żeśmy zabili, nie pamiętam, ale temat jest taki, że na ekspowisku na 90 któryś mamy na przykład na 130 levelu tych wędrujących, więc trochę słabo. Trochę bardzo słabo. Kurde, tędy tam nie wejdę, a mamy tam aż dwóch. 66 i 46. Więc lecimy tędy. Więc troszkę ten taki balans, powiedzmy, jest podłamany. Tak samo jak ta obstawa. Ta obstawa to jest w ogóle beka, bo byłem sobie na ekspowisku na Daily Questie na piratach, których możecie znać na pewno z którychś z poprzednich odcinków. Ci piraci z około 115 levelem. I akcja była tego typu, że tam randomowo byli... Randomowo łazili sobie ludzie z obstawy... No, ginżysz. Tam sobie randomowo łazili ludzie z obstawy niektórych wędrujących. I co ciekawe, mieli 181 level. Ci bandyci, co przed chwilą zabijałem po tych wędrujących. Mamy czterech na koncie, by the way. I temat jest taki, że zrobiłem sobie tych ze 181 levelem. Mam 115, zaznaczmy. I straciłem tylko 7% życia. Wiadomo, ja spamuję wszystkie umki, ale mimo wszystko nie powinienem być w stanie zabić 181 levela. Więc tutaj balans też ich mocy jest dość słaby, tej obstawy. No w sumie trochę fair pod kątem tego, że po zabiciu wędrującego może się pojawić tam nawet kilkunastu z ich obstawy. No ale mimo wszystko, no bijąc wędrującego na 180 poziomie, to raczej nie obawiam się potworków zwykłych ze 180 poziomem.
No ale cóż, nie będę narzekał. Fajnie, fajnie się walczy. Dla mnie spoko, stonks. Łapiemy wszystkie ziółka, łapiemy wszystkie rybki, wszystkie drzewka, wszystko, ponieważ praktycznie wszystkie w tym momencie, o widzicie? Ze zdobyczy mamy. Wszystkie w tym momencie księgi, które są i które będą od nas wymagać surowców. Surowców, zdobyczy i wszystkiego. Wszystkiego. Więc na dobrą sprawę opłaca się. W sumie te kolczyki to ja tak na wyrost powiedziałem, że mam na sprzedaż, bo one też mogą się jeszcze przydać. Więc nie, nie mam ich na sprzedaż, cofam to. Żeby nie było, że zaraz będą oferty, ej, a weź mi sprzedaj. Wszystko to jest potrzebne. Chcecie czy nie. <laughs> Ale te zdobycze naprawdę dzięki tym rozbójnikom z obstaw są tak proste do zdobycia, że to po prostu jest nieporównywalne. Asiu! Asiu! Wow. Standardowo u mnie bez zmian. Trzeba sobie kichnąć. Ła, aż mnie serducho zabolało. No. Tak jak mówiłem w odcineczku ostatnim, gdzie pokazałem swoją mordkę kolejny raz, po latach w sumie i to dosłownie, to nie mam w planach nagrywać mega regularnie z Alkatrii, tylko tak bardziej na wyrywki. Ale live'y rozpatruję. Tylko to już chyba po zmianie sprzętu, bo ten laptop to jak będzie mi blue screeny podczas live'ów wywalał, to mnie coś strzeli, więc no. A nowy sprzęt o wiele mocniejszy, już stacjonarka, to już chyba będzie jednak duży przeskok technologiczny i jakościowy, więc myślę, że będzie dobry do tego. Plus elementy chłodzące nie będą tuż przy mikrofonie, tylko będą gdzieś tam delikatnie oddalone, co oznacza, że będę mógł sobie na spokojnie nie wyciszać, bo ten laptop ma w tym momencie wyciszone, mam wiatraki, czyli na dobrą sprawę tak rzeczywiście wyłączone po prostu. No wiadomo, to może zaszkodzić, bo to gówno się nagrzewa do 92 stopni łącznie. Można śmiało jajecznicę zrobić i trzeba byłoby go delikatnie schłodzić, żeby zaparzyć kawę, bo kawę się parzy przy 80 stopniach. <laughs> Więc no. Więc nie ma lekko. Ale już coraz mniej jakby interesuje mnie ten laptop, coraz mniej o niego dbam, bo po prostu już się zapatruję, będzie ten nowy komputer, będzie ten nowy komputer. Więc no. Kurczę, powiem wam, że strasznie mało tych wędrujących. Ktoś musiał ich powybijać, bo o tej porze mamy w tym momencie dokładnie, słuchajcie, 7:43.
No to zazwyczaj w tym momencie to jest ich po prostu aż natłok. Tu sobie jeszcze przejdziemy. Poszukamy, poszukamy, no obiecałem wam wędrujących, zabiłem tylko 4. No dobra, no to jest w sumie i tak dość dużo, patrząc na to, ilu wędrujących można było spotkać wcześniej. Że hardcorem było spotkanie 2 czy 3, jeśli się na nich nie polowało, tylko się łaziło. A w tym momencie mamy 4 po niecałych 10 minutach i piąty. Mamy piątego i obawiam się, że to będzie powoli końcowa, jeśli chodzi o wędrujących, bo mam wrażenie, że już się nie porespi za prędko. Bijmy sobie go tu. I kolejne żetoniki oczywiście wpadają. Więc na dobrą sprawę taka wspaniała przygoda. Nas teraz interesują łowiska z trzecim tierem, ze względu właśnie na to, że musimy łowić rubinki. I powiem wam, o, i to jest to. Mamy 5 i 5 kolejnych przed nami. Powiem wam, że łatwiej złowić krwawniczki niż rubinki i to poważnie. To jest moja opinia. Ja pierdziu, patrzcie na to! To będzie ewidentnie miniatura, moi drodzy. Ja pierdzielę. 5 wędrujących na jednej mapce z obstawą w takiej ilości, że to ciul. Aż mi się zbugowały postacie. Ej no, zbugowały się, poczekajcie, szybkie cięcie. Dobra. Odbugowało się. Ja myślę, że serwery Alkatrii się po prostu <laughs> trochę przeciążyły w tym wszystkim. W tym całym szaleństwie. Aczkolwiek już się odciążyły i w sumie nie jestem wam w stanie powiedzieć w tym momencie, ile tak naprawdę ich zabiliśmy, bo tutaj część była zbugowana i nie wiem, czy dwóch było zbugowanych, czy trzech. Na pewno dwóch przynajmniej zabiliśmy wędrujących. Nie mogę fair powiedzieć, że 10 mamy już na koncie w dzisiejszym odcinku, bo myślę, że przynajmniej jeden na pewno był zbugowany. Więc powiedzmy, że 8. To myślę, że będzie bezpieczna liczba, nieprzesadna. Jak tam tutaj? Tutaj też mamy. To co, bijemy do 10. Myślę, że będzie to spoko opcja. Załóżmy, że rzeczywiście mamy 8, tak może być. To jest niewykluczone mimo tego zbugowania. Więc jeszcze dwóch, z czego po jednego właśnie pędzimy, moi drodzy. Więc teraz w sumie to może być trochę ciekawsze, bo się będzie polować na nich. Z drugiej strony nie wyobrażam sobie, nie wiem, 10 odcinków z polowania na wędrujących. Tym bardziej patrząc na to tak, że no to będą ci sami wędrujący, łatwo jest ich znaleźć, bo się masowo respią. Zresztą mogliście przed chwilą zobaczyć. I w sumie nic ciekawego z nich nie leci, bo tylko te żetony.
No, będę musiał jeszcze obczaić kwestię Neshera. Co to tak naprawdę jest, bo wszyscy tam mówią o tym Nesherze, Nesherze. I wszyscy wydają się wiedzieć, o co chodzi. Mam wrażenie, że nikt nie wie, o co chodzi. Takie moje przeczucie. Dobra, jeszcze jest szansa tutaj. Nie możemy się przyspieszyć? Możemy się przyspieszyć. No. Więc w tych klimatach mi mija ostatnio czas, czyli robienie księgi zwierząt. Coś tam wróciłem troszeczkę do robienia też księgi tam towarzyszy. Nie wiem, jak to nazwać. No ale tam w sumie to bardziej chyba księgi nekromancji, torby i tak dalej, tego typu rzeczy, czyli kopię sobie tam zwłoki i tak dalej. Ostatnio wykopałem 90 sztuk zwłok, nie tych co trzeba, więc też fajnie. Bardzo się ucieszyłem, jak się zorientowałem, że 90 sztuk wykopałem jednych zwłok, a potrzebowałem innych, których miałem sztuk 0 odłożonych i w tym momencie mam ich 18. Więc no żyć nie umierać, no. Jam jest szczęśliwy. No co jest, no 10 nie znajdziemy? Chyba trzeba będzie sięgnąć po drastyczne środki, moi drodzy. Ostoja rybacka. A nie, byliśmy tu już. To zrypałem. <laughs> No dobra, chodźmy tu w górę. Może cokolwiek się ugra. No patrzcie, tu mamy z trzecim tierem, czyli mogłem sobie tutaj w sumie też łowić. Ale nie wiem, jakoś tak mnie zawsze ciągnęło na ten... Na Asgard, na ten tier. 41 bym nie ryzykował, 120 byśmy jeszcze zrobili. No i właśnie, o tym mówię, co nie? 108, 111, czyli expowisko około setnego levela, 105, co nie? I mamy tutaj wędrujących z ponad 140. Where sense, where logic. Według mnie powinno to być troszkę bardziej uporządkowane. Proszę bardzo, 141, 131, 146. Ale miśka sobie zbijemy. Bo na 118 robi się zbrojki z niego. Będzie się chyba robić dopiero. Więc dla mnie spokunio. No. Kurde, długo się go bije. Mam wrażenie, że moje pierwsze bicie miśka było prostsze, szybsze. No dobra. No i mamy go z głowy. No i patrzcie, 141, co nie? Aha, zbugowany. Obaj zbugowani. Wspaniale. Już chciałem poszpanić. <laughs> Ale dobra, skoro brakuje nam wędrujących naszych, to pójdziemy sobie w takim razie w tym kierunku.
I pokażę wam to, o czym mówiłem. Jak gadałem z kartoflem, to coś tam rzucił hasło, że mogą być tak w rzeczywistości te obstawy słabsze nawet o połowę niż ich standardowy level. Patrzcie, 181, 197. No tych na pewno bym nie zrobił. Natomiast o, mamy tutaj obstawę. Dobra, najpierw sobie rozwalmy tego gnojka. To tylko będzie wadził. No i patrzcie. Pek, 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 pek. O, teraz mi więcej zabrał życia. Tadam! 24% życia stracone. Ubity 181. Exp też przyjemny. To, tylko 1080? Kurde, wczoraj miałem 1200. <laughs> Tak czy siak, no... O, mam wrażenie, że może być jakimś cudem trudniej. Przynajmniej dłużej mi to może zejść. Ale powiem wam, że już mnie niektóre przyciski wręcz parzą w palce. Chyba mamy już osiągnięte 90 stopni. <laughs> Ale kurczę, chciałbym jeszcze cokolwiek ubić tutaj. Dobra, jest jeszcze jedna nadzieja. Południowe klify. Czy tu mi zaczęło lagować w tym momencie? Nie, już się bałem, matko. Jesteśmy po walce, po walce, dobra. Go niedawno używaliśmy. Południowe klify. Tutaj w ogóle w Grocie Zwierzęcego Serca robimy questy na Księgę Zwierząt. Trzeba kluczyk znaleźć w skrzynce. Zostało dodane kilka skrzynek, chyba z 10 max. Bo po trzy dostawałem kartki z jednej skrzynki. Te kartki zwierzęce oczywiście. Przyklejamy je sobie do księgi i możemy zaczynać quest. No i znalazłem momentalnie wszystkie 30 kartek, więc w sumie spoko. I tutaj też brak, moi drodzy. Dobra, to nie będę przedłużał sztucznie, żeby szukać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Taka mała aktualizacja, co tam u mnie w Alkatrii. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!